To dalej, klipuj to dalej.
No nie, no klikuję, klikuję.
No to nie jesteś.
To nie ten, co jest ubity.
Nie wiem, te broń nie strzelają.
No nie wiem, Askilisiu.
Zakolaku, czy może stąd wyjść i go zabić, jak człowiek?
Ale to gdzie ty jesteś?
Mieliśmy szansę, to ją zmarnowałeś.
No re. Obiłem mu matkę za 5000.
No ja mu obiłem głowę z shotguna szarego.
Nad tobą.
No, ty kur...
<laughs> Klipuj to, we.
Miałem chłopa idealnie. No ja, widzisz?
Idealną głowę walnąłem i dostałem idealną głowę.
Klipujesz to, Bert? Klipujesz to, Bert?
Tak.
<laughs> Nie, nie klikuj.
Czekaj, miałem Makumbę, moment.
Klipuj dalej.
No. Co?
Co ty robisz? <laughs> Ty bota zrobili na kompetytywie. On malował, ja go biłem wcześniej. Do zera.
No wcześniej. Jest jak to jest duża różnica.
O jest.
Zabij! Co ty robisz? Ty dosłownie jak bot grasz. To jest dosłownie bot na kompetytywie.
To jest gorzej niż bot.
Jak bot.
Bot z Fortnite'a.
Zajebiście mi idzie. Nie pierdolcie.
Nie.
Młody bot.
Nie pierdolcie.
Bert dalej czeka, aż weźmiesz jego kartę.
On ma zero, on ma zero. Ja go wcześniej obiłem.
<laughs> Co ty tam robisz?
Ale się nie uleczył.
Czemu ty tak długo żyjesz?
<laughs> To bot przecież.
No co to jest?
Robię kurwa rzeczy!
Co to jest?
To jest bot.
Gdzie sobie
Właśnie, coś stało z dziećmi Angelo w takim razie.
No właśnie.
Przypuszczając hipotetyczną sytuację, w której to Jamison fingruje, Angelo fingruje swoją śmierć, po czym wraca pod innym imieniem i nazwiskiem, to co się dzieje z dziećmi?
Wicia, co się dzieje? Myszko.
One też wtedy przechodzą na to nazwisko, czy nie?
<laughs> Tajemnice świata. Ty, ale w sumie nie wiem. Tam to się w ogóle...
No ja też nie wiem.
Nie, w ogóle w rodzinie Angelo tam człowieku było 5 różnych nazwisk jakby.
Tak?
I w ogóle tam każdy był adoptowany.
I każdy zniknął, nie? Każdy się zabił nagle.
Bez kitu, o co chodzi?
To jest dobry, trzeba umieć.
Trzeba umieć, trzeba umieć.
O!
A ten kurwa skąd?
Nie umiem.
Z dołu.
No, trzy osoby jeszcze żyły, po prostu dwóch naraz wystrzelił.
O, jak spikowałem magicznie, Boże.
Nie spikować.
Dobra. <laughs> Do nich.
Jedziemy, a nie idziemy.
Buduj, buduj, buduj.
Dobra. No dawaj, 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 podjeżdżaj.
<laughs>
Weź się tam nie wypierdol za zero.
Okej, wypierdalam się właśnie. Okej,
Te, tu jest koncert.
No.
dziękuję, to już po mojej zabawie.
Gdzie ty, lewo, prawo!
Dawaj ty.
Cześć.
<laughs> Najlepszy podjazd, jaki widziałem.
No nie.
Oni jakoś nie... O kurwa!
Bez kawa, bez kawa.
<laughs>
Ale
Poczekajcie, bo ja tam wrócić
Ja jadę bez kawa.
toilet.
muszę. Stop walka, stop walka. Muszę wrócić.
No, czekaj, bo tu się wózki psują.
Oni chyba nie zrozumieli.
Nie zrozumieli ja to, skurwysyny. No, kurwa, znowu spadłem. A, on też.
Co tu się dzieje?
Oni, bo oni pospadali wszyscy.
<laughs>
Jest...
No to ja wiem.
Skłaczował.
Dostał biało.
<laughs>
Tańczy.
Zostaw go, zostaw go, czekamy.
No, czy ty możesz?
<laughs> Wrzuć go do burzy.
Tak.
Nie no, jaki C?
Tak, wróć go do góry.
<laughs> Rzuć go, rzuć go.
A ty gdzie, kurwa?
No co ty robisz?
Ale ty wiesz, że nim możesz rzucić.
Do burzy właśnie.
Idziecie na wykrzywiono. Idziecie, nie graliśmy z tobą.
Czy to naprawdę, czy to się tylko
Już nie
A ja
pochwalić?
graliśmy sobą.
mówię do Conego. Dzięki za gierkę, Tony.
No to idźcie sobie na czat CS.
Nie.
Jadę na zakupy, spierdalaj.
Nie, ja idę spać. Idę spać.
Ty śmieciu.
<laughs> Jadę na zakupy, ty kurwo.
Kurwa.
299 punktów. Ło.
Moja deska.
Odeska.
Idzie sobie.
Jeśli kurwa nie będę miał deski, to niestety ginę w burzy.
To wychodź.
GG.
Wychodź, kurwa, mnie obchodzi twoja deska.
O kurde.
Ściągnę tą twoją dechę.
Ty ledwo przeżyłem to.
<laughs> No ja na ciebie szczam.
Bert, masz shotguna?
Mam.
Co tu robi krzak? Ja siedzę w tym
Jakiego?
Tak, kolegu.
krzaku do końca gry.
Zielonego.
Czekaj, ja siedzę w
Czyli?
Serwer.
krzaku do końca gry. Zostaw mnie.
On siedzi do krzaku. On siedzi.
To nie jest ammo do rakietnicy.
<laughs> Tak, tak, zrób to.
Skibidi, skibidi.
Tam jest mój lód. Ej, idź po mój lód tam. Na dole.
Idzie Krystek.
Tam w wodzie masz mój lód, idź po niego. Masz apteczkę też.
Ja poczekam.
Jest.
Nie, no dobra, mogłem nie czekać.
Co ty robisz, Jest.
Idę po lód.
Tutaj kampimy, pod górką.
A apteczkę masz.
Ale poczekaj, bo ja po lód idę.
Co to było? Co to było?
Idę po lód.
No, <laughs> mamy. Dosłownie mamy.
O czym ty mówisz?
No lotnie z turnieju.
To ja muszę do lobby iść.
Co ty pierdolisz? Weź się zabij. W ogóle pierdolnij się w głowę, kurwa. Weź wielką patelnię.
Young Paweł II.
<laughs> Jan Paweł II.
No nie, no nie.
Fake tissue.
Weź wielką patelnię i się w nią w głowę pierdolni.
<laughs> Ale dlaczego?
Ale Jan Paweł niszczy, zobaczcie, jak on niszczy.
No to już czwarty kill.
Co dodali na Wikingów?
Nic.
Nic.
<laughs>
Co mieli dodać na Wikingów?
<laughs> Jak bait.
Jest trochę więcej śniegu, tak.
Ej, serio, wylądowałem i mam na miejscówce tak. Granat, czepiak, dużą potę, apteczkę i żadnej broni.
A ja mam twoją
Grappler,
Weź tę
mamę.
grappler jeszcze.
apteczkę, bo ci się kiedyś może przydać.
Gdzie jest jakaś broń?
Ty o to nie chcę ci nic mówić, ale ja w ogóle mam całą twoją rodzinę jako
Nie, nie przeżył.
Chyba nie.
Ej, spadajcie tutaj, spadajcie tu.
przeżył, a mógł zginąć.
Tu, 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 ej, ej, tutaj, tu.
Jak ja już mam 50? Nie!
<laughs> Brawo, idioto.
No i jo.
Brawa geniusze.
Nie uduś się, kurwa.
Wyjście smoka szósty raz.
Wyjdzie smoka.
Czemu to się na przykład nazywa pire ziemniaczane?
<laughs>
Co ty pierdolisz teraz do mnie?
<laughs> To jest emotka.
Co ty gadasz, człowiek?
To jest emotka.
Jeśli zrobię się, kurwa, Doppler.
Ale wiecie, że oni od boku i to mamy się patrzycie gdzieś w ogóle, nie wiem gdzie.
Ja uwielbiam patrzeć na zachód.
Co on ma z głową?
Kto?
Ej, yo, Kystek, co się dzieje, Kystek?
Ty mam wiedźmę w ścianie.
Co on ma?
I zniknęła nagle.
Schylisiu?
A no patrzcie, tutaj jest taki różowy Kysti.
<laughs> Jest różowy Kystek.
No podejdź tutaj i zobacz sobie.
Christian Man. Christian Man.
Czemu tu muzyczka z tego gra?
Ty to chyba...
Ty, tu jest Krystek!
Ty, to żeśmy takie coś spotkali przecież na pustyni.
No na pustyni. To jest jakieś gówno.
Ty, co to jest? Ale czemu to się tak pojawia w randomowych miejscach?
To nie jest OG, ty, co to jest?
Nie wiem, zepsułem.
No zobacz, gościu se tańczy normalnie.
On damage dostaje.
No, co to?
Ty, czemu to jest jakiś bot?
Ej, to...
Agent anarchii. Ej, co to jest?
Nie, <laughs> nie, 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 totalnie nie OG.
Ej.
On to w sklepie kupi. Znaczy w Fortnite kupi.
Ło, ło, patrz to, patrz to, co się dzieje.
I Spider-Man, Spider-Man.
Crossover. <laughs>
Ty, to jest Superman.
Co jest? Co jest ty? O co chodzi? Spider-Man?
To chyba Superman jest.
Nie. O co chodzi?
Scott Cawthon.
Scott Cawthon, człowieku, o co chodzi?
<laughs> To jest Scott Cawthon.
Freddy, Golden Freddy.
Jest Lord lepszy niż Scott Cawthon.
Go.
To jest dalej lepszy niż Scott Cawthon.
William Afton to jednak jest Vanessa, nie?
To jest ta sama osoba.
Ja myślałem, że Williama ugryzło w 87. W tym Fredbearsa, że on był dzieckiem wtedy.
Nie, w 86 go ugryzło. Komar go ugryzł.
Ja myślałem, że go w 87 ugryzło, jak Markiplier mówi, jak ten niedźwiedź go wtedy w paszczy zgniótł.
Jaki niedźwiedź, to był komar.
Myślałem,
To był komar.
<laughs> biedny komar.
The Fight of 87. To wszystko wina komara.
Kurwa, bzykanie 87, kurwa.
<laughs> Co?
To kanoniczne jest, tak było, no.
No bzyczał mu po prostu, próbował go pierdolnąć, a ten się wkurzył i go kurwa dziabnął.
Kanoniczne, kanoniczne.
Bzyknął. Więc nazwane jest bzykaniem po tym, że bzykał. Czego nie rozumiem. Dobra, dawaj tutaj na górę go nie.
O, dobra, idealnie, no, no, no.
Wyskoczymy sobie w boczek. I tutaj postawisz, tutaj gdzie stoję, postawisz pułapkę i będziemy stąd brać rozpęd.
Poczekajcie tam na mnie.
No wiem.
Jeszcze z greedy tam zjadę.
O, to. Wow.
Gorzej jak zaczną do nas strzelać.
To nie do nas. To do Berda. Stawiaj to szybciej. Już. Ty nie działa na greedy.
Ty, nawet ich nie obija, nawet tej ich nie obija do przodu.
<laughs>
Jo, pato.
Wow.
No i straciłem. Dobra, nie, nie słabo było.
Jakoś, no, spodziewałem się czegoś większego.
Ty, pieski na nas lecą.
Ten jeden to bez kewa już dla lata.
Ty dostał, no, bez kitu.
Na bok jeszcze go mamy.
No i mówiłem torowy jednak, no, torowy wózek golfowy, mówiłem.
Ja ci dam zaraz tory, kurwa. Ja ci zaraz pierdolę, ty szmato zajebana. Twoja matka, kurwa, była, twoja babka, kurwa, była.
Literalnie się wpłakał.
Domowe gry, które mają tą grafikę. Tym bardziej, że oni jeszcze dali głosowanie. Ej, siema, jaką chcecie grafikę w naszej gierce Bad Piggies 2? Każdy wybrał tą OG starą, a oni dodali i tak tą nową filmową.
Ale ta dwójka też nie była zła, ta taka z dwójki. To wyglądało akurat znośnie.
Tak. Tylko że to był jeden produkt osobny, który tak wyglądał i to nikt by się nie spłakał.
Literalnie widmo wolności w sumie.
Ale oni w momencie, w którym większość głosuje za jedynym poprawnym stylem, a oni dodają jakiś filmowy, którego nikt nie chce.
No to właśnie o to chodzi, widmo wolności, niby widmo, niby wolność, a jednak widmo.
No.
Właśnie.
Przecież możecie wybrać. O co wam chodzi?
Ale i tak damy coś innego.
Tak.
Czy to... Co mi się teraz stało schodami? Co to?
Czy to Freddy Fazbear?
Wzgórze.
Niezdecydowany tu chyba. No to nie jest widmowe wzgórze.
Kurwa.
<laughs>
No nie, bo GPS tak pokazywał chyba po prostu.
Co ty robisz?
Wieźcie mnie.
Kystki.
Ej,
No ty kurwa. No zatocz się po mnie, człowieku.
<laughs> Ale kystki strzelają. <laughs> Wsiądziesz kiedyś?
No to nie, to podjedź bokiem.
No i kyski strzelają, no szybciej. No wsiądziesz.
Ja się pierdolę.
No wsiądź, proszę cię. Mamy kystków za sobą, olo.
No to jak?
w korzyść w korzyści mamy z niego.
No bo mamy kurwa kobietę za kierowcę pod kurwa udającą dziewczynę, człowieka.
Co?
<laughs> Co? Co?
No nie wiem. Kobieta w stroju człowieka, nie wiem.
<laughs> Co ty mówisz?
No człowieka udajesz, nie wiem, o co ci chodzi.
Nie no, troluje chyba.
Reluję, no reluję.
Podjedź na tę górkę, jedziemy po lód. To
Sigma.
To jest maj.
To jest Sigma.
chyba Sigma.
No nie podniosę tego.
Chłopaki, pomóżcie. Pomóżcie, błagam.
Co ty robisz? Zostaw. Zostaw.
Ja tej emki nie podniosę, no.
Niebieska pompa.
Nie podnieś.
Ale miło. Niebieska pompa.
Ale Kisia dalej czeka pod
A napiszesz do niej kiedyś?
Do każdego.
Kauflandem.
<laughs> Jaka kiedyś? Kim jest Krysia?
No bo wybranka Olsona, no
No Kysio.
Ale kim jest ta Krysia?
kurczę.
No to kolejna wybranka? Boże, ty tam kurwa...
Ale to już z dawnych lat, z dawnych lat.
Krysia.
Tylko ostatnio <laughs> tam spotkaliśmy pod Kauflandem i tam miała Hot Wheelsa kupić, Olsonowi nie kupiła.
<laughs> Od Wheelsa
Rel.
Ale szmata, to już
Olsenowi.
Bez kitu.
Nie, chyba musisz być Sigmą, chyba musisz
kurwa wiem dlaczego była. To już wiem dlaczego była.
No właśnie, no właśnie.
kobietę.
Nie chciała Hot Wheels.
No i wtedy lecimy.
No i wąsa ma, ale to akurat szczegół był.
No akurat szczekł.
<laughs>
To był mój prime.
A o kogo? No zobacz, jaki on ma czas reakcji. On dopiero ogarnął, że ktoś mu się kopie.
Bo ale tu taranem ktoś wleciał. I tipo zawalnął, co jest?
Czeka na ciebie.
No, co to jest?
Ty, a weź teraz szybkie edytowanie, mu się tam wpierdol.
Ty, on wie więcej.
Co mam zedytować?
Błagam, zrób to!
Kamienne schody?
Co ma edytować?
Zrób to za kola!
Co ma zedytować?
Zrób to!
Ale ja nie mam co tu zedytować.
No tu ścianę po prawo!
No ale on wtedy...
No wtedy ogarnie.
On kurwa cię widzi!
Nie widzi.
Ci łeb chyba wystaje.
Nie wystaje
Nic mi nie wystaje.
Nie widzi.
mu łeb.
Bo jest jakiś upośledzony, mam wrażenie czasami.
No.
Ja przez tą pompiozę.
Pioza, sorry chłopaki. O kurwa.
Co?
Chłopaki, ja chyba naprawdę zachorowałem. Kurwa mać.
<laughs> Chyba naprawdę zachorował. <laughs> On chyba naprawdę zachorował.
<laughs> Poczekaj, co tu się dzieje?
Nie wiem, boję się. Coś tak się zedytował.
Jak się stąd wychodzi?
Nie wiem, chcę stąd wyjść, błagam.
Nie, stąd wyjść, pomocy. Pomocy, nie.
Co się tutaj dzieje?
Nie wiem, ale się znowu świetnie bawię.
Przyjdzie ci lunatyk i powie, że ale się pocicie.
O, pocimy się. Zawsze daleko dać. Idź se kurwa za kolaku na to tilted jebane.
Przecież jestem obok ciebie. Oni tu odjeżdżają wózeczkiem.
Za daleko.
Leży jeden.
Drugi też.
Za 200 chłopu dałem, o kurwa.
Oni są gorsi niż najgorsi.
Bez kitu, co oni chcieli zrobić?
Zabiłem jedno.
Ale został gdzieś jeszcze jeden chyba. Tak się skończyłem, tak się skończyłem.
<laughs> Tak się stoczyłem. Historia, biografia Leszka. A nie, to bardziej Pablo.
Nie, no ty... Ja wyłączam zaraz to gówno, wszystko wyłączę w tej grze. Nie będzie żadnego Fortnite'a OG sezonu. No co to jest?
<laughs> Podobno OG sezon.
Co to jest? Pięciu mi tu wchodzi, jeden w ogóle z karabinem i od razu... Nie no, chłopco mnie z górki mnie dobija jakiś Skycaster! Nie no, Skyster mnie zabija. To ja wychodzę. Skaczę z dywanu, legitnie skaczę z dywanu. Legitnie skaczę z dywanu. Człowieku.
Spokojnie.
Legitnie, człowieku.
Pamiętaj, to tylko gra. <laughs>
Legitnie, tu mam dywan, a tu z niego zaraz skaczę po prostu. O! Szok się nie zmienia, on jest cały czas taki sam.
Ej, druga szara niemożliwe. W ogóle uwierzycie w to, że tu są dwie szare M?
Ej, ciekawe kim był ten szok cały, nie? Że teraz jest w nim, jest w szoku.
Właśnie też mnie ciekawi, jaki był ten szok.
Jest w sobie, tak?
Jest w sobie.
Był w sobie, mówisz? Ja myślałem, że był w kimś.
Był w sobie?
Że dlatego jest ktoś w szoku.
A szok jest w...
Ja myślałem, że...
Ktoś jest w szoku, a szok jest w kimś, o kurde.
Właśnie myślałem, że szok jest w kimś, jak ktoś jest w szoku.
No, a w takim razie to szok... No, ktoś jest w szoku, a szok jest w...
No ale zobacz, jak on jest kimś, to tamten ktoś też musi być w nim.
A gdyby...
Więc moja logika ma sens.
No tak, puzzle, to jak puzzle, to się wszystko łączy.
A jak szok jest w szoku?
O, lama!
No to wtedy on jest w sobie po prostu.
No.
No.
Jest sobą.
Nie, on nie jest sobą, on jest w sobie.
To też, ale to już nie.
Dobra, już możesz coś, a co ty na to?
<laughs>
O jest.
Jest. Co to jest w ogóle?
Nie.
Jakie podziemie kozłowskie?
Ej, no znowu laser lata przez pół mapy, widzisz to?
Nie, nie widzę.
3, 4. O, znowu! I znowu.
Nie widzę, ale wiem, że to znowu się na wyrwie dzieje.
Może to są jakieś spadające gwiazdy czy coś.
Czy no, ale to możliwe. W ogóle co się dzieje na tej mapie, człowieku? Mam kała. On to jakiś spocony jest chyba.
On tam na dole jest? Nie.
Nie, on tu na górze jest. Kogo? No nie, no Kyster. Bye. Dobrze, dobrze.
O, o. Nie, on udaje.
Nie, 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 nie.
Nie mogę się ruszyć. Bert.
Co?
Nie, mam teraz wgniecenie od zębów na myszce.
Co?
Nowy skin.
Zniecenie, co?
No bo żeś mnie <laughs> blokował tam, ja próbowałem.
Nie, zblokowałem, nawet się nie ruszyłem.
Jest tak.
Mam wgniecenia od zębów. Nowy.
50.
50 pompek, tak.
Nie no, 50 chyba. Po prostu.
No.
Wiesz, to jakieś super dzikie. Penta, penta pompa.
Penta pompa, kwadra, kwadra pompa.
O, o. Penta pompa.
Penta kwadra.
Pento pompa, tak.
Pento pompa, opierdol mi pento pompę, kurwo.
<laughs> Pompioza!
A no tak, bo przecież choruję pompioza.
Pompioza.
Pompioza, muszę to Julce powiedzieć jutro.
Mhm.
Siema Julka, sorry, muszę ci coś powiedzieć, muszę ci się
Mamy
Jest coś bardzo ważnego.
do czegoś przyznać. Coś <laughs> bardzo ważnego.
bardzo ważnego.
O co chodzi? Co się dzieje? Choruję na pompiozę. Co? Jak to? Co to jest? Julka, zamiast kutasa mam pompę.
<laughs>
Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz?
Nagraj tą rozmowę, proszę.